Dzień dobry, dzień dobry kochani, witajcie w środę. Ja dzisiaj robię mm, na śniadanie te naleśniki z przepisu tej dziewczyny, którą znalazłam na Facebooku, tej rudej. I słuchajcie, mm, tutaj już sobie jednego zrobiłam i trochę podjadłam. I to nie są takie typowe naleśniki, bo tam mamy cztery jajka, trzydzieści gram masła i czterdzieści gram mascarpone. Ja dałam tego mascarpone ze sto dwadzieścia gram, żeby to było w miarę gęste. Ale no to widzicie, to się jeszcze rozpada. Więc to nie jest taki typowy naleśnik jak naleśnik, nie? Ale no oszukany taki. Oszukany może być. Bardzo mm, jajeczny, bardzo jajkami mm, przeszedł taka jakby jajecznica innej wersji. Moje babeczki. Dzisiaj sobie już, czekajcie, trzy, sześć, dwie zjadłam. Mm, I one są mega dobre. Ogólnie bardzo dobre są. Do nich jakbym jeszcze dodała sobie borówek, to w ogóle by były sztosem, albo ciemną, gorzką czekoladę. Um, tu mam ten krem bezkremny, nie wiem, czego będę używać, czy nie, żeby to nie było za słodko. I tutaj mam od wczoraj resztę mm, sałatki, to chcę zjeść. Otworzyłam sobie też serek i nie wiem, czy ten serek zjem, czy też nie. Chyba zjem tą sałatkę i te dwa naleśniki. I takie to będzie dzisiaj moje śniadanie. Dzień dobry, dzień dobry kochani, witajcie dzisiaj w... Co dzisiaj jest w ogóle za dzień? Czwartek. Czwartek. Ja idę do samochodu po wodę, bo my dzisiaj od rana z mamą cały dzień w szpitalu. I po prostu ani rano śniadania. Ja tylko kawę wypiłam i na szczęście, że tą kawę wypiłam, biorę wodę, bo mamie się chce też pić. No, jest już zaraz piętnasta, a my jeszcze nic nie ogarnięte, dopiero jakieś badania mamie porobili i raczej przyjmą ją na oddział. Uff, ale No, powiem wam, że to w takim tempie idzie, że pierdolca można dostać. I ciekawe, czy w ogóle coś, coś wybadają, bo jak widzę, jak to idzie, że nawet jak nie powiecie, co jest, to tych dokumentów zbytnio nie przeglądają, to trzeba samemu wszystko mówić. Jak się nic nie powie, to no tak jakby oni sami z siebie mają to, wiecie, gdzieś jesteście po prostu kolejnym numerkiem. Do tego doszło w tych czasach pochrzanionych. Więc idę z powrotem, wezmę tą wodę, bo mamie też się chce pić. Mama też śniadania nie jadła, bo e, była nastawiona na badania, no i faktycznie pobierali krew i tak dalej. Więc dobrze, że nic nie jadła. No ale porażka. Trzeba być naprawdę zdrowym, żeby chorować, nie? Tylko zamykaj te drzwi, jo. No i dobra, kochani, ja wróciłam, byłam po drodze na zakupach w Biedronce, kupiłam tutaj dla chłopaków takie chałki, znaczy się chałki, takie paluchy jakby. Franek, chcesz tego palucha? Czy nie? Borówki. To dla mnie, bo ogólnie na keto można jeść dużo borówek. Dzisiaj keto weszło jak złoto, no bo nie jadłam tyle godzin. O siedemnastej dopiero zjadłam pierwszy, pierwszy posiłek i to był kefir i te paluszki serowe, które ostatnio, bo dopiero o siedemnastej byłam w Biedronce i jak wyszłam z Biedronki, to sobie zjadłam. E, tutaj mamy takie kabanosy z serem cheddar. Nie wiem, pierwszy raz je mam, ale stwierdziłam, że zobaczę. Dalej, tu mam takie jogurciki, jogurt grecki, banany. Tutaj wzięłam jeszcze taki burger wołowy, bo dzisiaj będę robić w sumie, e, zrobię na kolację. No bo już na obiad za późno, idę najpierw ogień zrobić i wtedy będzie na kolację te serki. Takie a la danio. Mm. A co, wy wszystkie babeczki już zjedliście? Kolejne jogurciki. O, tu mam donaty dla was, Franuś, takie o mango, żółte o smaku mango. Tutaj wzięłam sobie takie koreczki śledziowe po giżycku.
Yy, tutaj antipasti, które uwielbiam. Jutro może sobie upiekę chlebek, słuchajcie, z, z tych przepisów na keto i, i wtedy będę sobie właśnie jadła z tym. A jak nie, no to samo to też można zjeść na śniadanie. Truskawki, bo truskawki jak najbardziej na keto. Wzięłam dwa opakowania, mam tam te śmietany, więc będę robić po prostu jakieś desery, borówki mrożone. To też do tego w sumie ser mm, cheddar. Z tego sera kiedyś robiłam takie chipsy serowe i chyba zrobię sobie. W sumie na niedzielę jestem umówiona z koleżanką, z przyjaciółką na imprezkę, więc może wtedy sobie zrobię te chipsy, żeby, jak już wiecie, jestem w tym, w tym całym wchodzeniu w keto. A może sobie dzisiaj zrobię, jutro zobaczymy. Um, winogrona te słodkie, bezpestkowe. Chłopaki wczoraj zjedli. Dzisiaj kupiłam im znowu, bo one są naprawdę dobre i mega słodkie. Jedno sobie zjadłam. I salami z czarnuszką. No i takie małe zakupy. Idę, yy, pochowam te zakupy i idę robić ogień, bo zimno jest w domu, więc no. Dzisiaj jeszcze jest w ogóle mróz, muszę... Jezu, rozmazałam się. Muszę odpalić, reaktywować piłę, ale jak się rozmazałam, masakra. No, zawsze się tutaj tak wymarzę. Nie wiem czemu. No i tak, słuchajcie, dzisiejszy dzień jest do bani, bo cały dzień spędziliśmy na oddziale. Znaczy się na oddziale, na sorze tak naprawdę. Mamie robili milion badań i wynikło z tego tyle, że nie przyjęli mamy na oddział. A, aha, bo wy nic nie wiecie. Bo ja wczoraj nic nie nagrywałam, no bo wczoraj byłam z mamą um, u reumatologa i tak naprawdę pani reumatolog, co będę szeleścić. I pani reumatolog dała nam skierowanie do szpitala z podejrzeniem
A w szpitalu nie ma miejsca.
z podejrzeniem raka bądź yy, jeszcze tam jakiejś innej choroby. No i ogólnie dzisiaj porobiono mamie badania i stwierdzono, że no chyba raczej rak to nie jest, ale tak jakby jeszcze wymaga to kolejnej yy, Jezu, diagnostyki. A dzisiaj nie mogę się skupić w ogóle na niczym, bo od samego rana taki stres, że powiem wam, że nawet mi się jeść nie chciało tak naprawdę. No. I będziemy dalej musieli jeździć po szpitalach i po lekarzach się diagnozować. No. Więc dobra, ja pochowam te zakupy, może później się do was odezwę, bo Franek tutaj chce oglądać.